Elo, elo, ja jestem Michał BS, a dzisiaj pokażę wam inne postacie dobre na mapie Wypalony Kamień. Nagrywam to 27 lutego w sobotę w 2021 roku. Dlatego, no i dziękuję też Stasowi, który napisał w komentarzu, żebym takie coś zrobił, jeszcze drugi odcinek o tej mapie. Dlatego, no, to na pewno Spike jest dobry z tym Star Powerem, bo może podkręcić dobrze. Na pewno Kruk jest dobry, też może skakać o z tym. I w sumie najlepiej o z tym Star Powerem. Mortis też może być, ale Tara na pewno. Tara może, no wiecie, na przykład ultem ze ścianki rzucić i nie będą widzieć. Emz na pewno jest dobra właśnie z tym Star Powerem. Tara też z tym. Na pewno może być też Mortis. I oczywiście tylko z tym Star Powerem, bo z tym drugim to raczej nie, no bo ten może podjeżdżać tylko jakieś Barley albo Dynamike'i albo Tiki. Na pewno Bu, tylko o z tym Star Powerem, o tym sidło na niedźwiedzia. Na pewno będzie też ten Byron, widzę. Na pewno też będzie Pam. Mr. P, bo też może ze ścianki. I oczywiście jak ja wam pokazuję, to takie Star Powery i gadżety są lepsze. Może Bull, to w sumie Bull nie. Brock na pewno. 8-bit też dobry jest. Penny też dobra. I Leon też może zniknąć. Leon, myślę, że z tym Star Powerem tak. <laughs> No Bea to już była. Colt też jest dobry. Może zniesie tym gadżetem i ma po prostu długi zasięg. Lou też jest dobry z tym. Max w sumie też jest dobry, jak podjedziesz się tym i tym. I ultem w sumie. Piper na pewno można dobrze trafić osoby. Dynamike raczej nie. Też są dobre, ale mogą was podjechać. Dlatego Gene jeszcze jest dobry na pewno. O, ten Gene z tym Star Powerem. Mm, hmm. Colette, o Colette. Trixie Colette może też być, ale to bez skina. Ważne, żeby był też Star Power i ten gadżet. Dlatego no co? Tyle. Także no to by było na tyle w tym odcinku. Elo.